Cześć, tu Radek Pogoda z bloga radek pogoda kropka p l i bloga święta trójca sprzedaży kropka p l. Film, który w tej chwili oglądasz, jest drugim z filmów, które mówią o sposobach wynagradzania handlowców, ale tak naprawdę nie został nagrany w cyklu, w serii tych trzech materiałów długich, trzydziestominutowych, które nagrałem dla Was w tą środę, która była dwa dni temu. To jest film, który został nagrany na gorąco dzisiaj, w piątek, w wyniku tego, że pod tym pierwszym moim filmem dotyczącym właśnie sposobu wynagradzania handlowców pojawiły się bardzo wartościowe, bardzo ważne komentarze Łukasza Bojara, za które ja super serdecznie dziękuję. Ale ponieważ ja materiały swoje publikuję zarówno na LinkedInie, jak na Facebooku i na moim kanale YouTube'owym i nie wszyscy oglądacie je w, na LinkedInie, nie wszyscy widzicie je dokładnie tam, a tam odbyła się dyskusja taka już pisana, klawiaturowa z Łukaszem, to te dwa pytania, te dwa zarzuty to za dużo powiedziane, ale te, dwa, te dwie wątpliwości, które Łukasz mi postawił, chciałbym tutaj na szybko, w parę minut dosłownie z Wami omówić, bo one są bardzo wartościowe i bardzo ważne dla całego sensu i wydźwięku mojego filmu. Łukasz przyszedł do mnie z dwoma zagadnieniami, jakby wytknął mi dwa tematy. Po pierwsze stwierdził, że ja w swoim filmie, tym pierwszym, gdzie, gdzie mówię o sposobach zatrudnienia handlowców, proponuję szefom obniżanie etatów handlowcom. I ja absolutnie się z tym nie zgadzam, bo jeżeli przesłuchacie ten film, obejrzycie go raz jeszcze, zobaczycie, że ja absolutnie nie proponuję tego, żeby handlowcom etaty obniżać. Ja też nie sugeruję, że jest to rozwiązanie właściwe, bo nie czarujmy się. Po pierwsze, dziś rynek jest tak gorący, że dobry handlowiec, sensowny handlowiec z dobrym wynikiem, z dobrym podejściem, z dobrą kulturą pracy i umiejętnościami pracy zawsze i wszędzie znajdzie robotę. A po drugie wiem, że każdy układ związany z tym, że dziś płacimy trochę taniej, dziś płacimy trochę inaczej, dziś płacimy na jakichś garbatych, niespecjalnie sensownych i nielegalnych po prostu relacjach, ten przypadek zawsze kończy się tym samym, albo niesmakiem i rozejściem się szefa i handlowca, albo wręcz konsekwencjami prawnymi, konsekwencjami związanymi z tym, że czy ten odchodzący z pracy niezadowolony kiedyś tam handlowiec składa na, na donos na szefa, czy jakiś inny pracownik, który o tej sytuacji wiedział, a na przykład jemu nie zaproponowano tych dobrych warunków, taki donos składa. To, co ja proponuję, to o czym ja mówiłem w tym filmie, to jest pewnego rodzaju zmierzenie się z prawdą. To jest pewnego rodzaju podejście realne. Ja sam biznesu uczę od lat, ja sam w biznesie pracuję od lat i spotkałem się z naprawdę bardzo różnymi firmami, i małymi, i średnimi, i ogromnymi, które, nie czarujmy się, zatrudniają ludzi na umowach na ćwierć etatu, jedną ósmą, czy na jakichkolwiek innych dziwnych, cząstkowych wymiarach etatu. I o ile dla części z nich, tych, które zatrudniają na przykład osoby do sprzedaży, które oprócz ich produktu, oprócz ich oferty wykonują taką robotę agencyjną również dla innych podmiotów, dla tych Taki, taki sposób zatrudniania ludzi jest zupełnie normalny, no, zgodny z prawem i sensowny, tak nie czarujmy się, każdy z nas zna wiele podmiotów, w których sposób wykorzystywania umowy o pracę cząstkowej pozwala na to, żeby oszczędzić coś tam na zusie, żeby w jakiś sposób zmniejszyć opłaty publiczno-prawne, które się z etatami pracowniczymi wiążą, albo też zabezpieczyć się przed nieuczciwymi pracownikami, którzy na przykład pójdą na L cztery długotrwałe albo wykonają jakikolwiek inny manewr na bazie prawa pracy, który pracodawcę w tym momencie strasznie dużo kosztuje w czasie, kiedy ten człowiek już dla niego nie pracuje. I to jest moje podejście. Ja we wszystkich materiałach, które przygotowuję, które nagrywam już od ponad trzech lat i publikuję za darmo po prostu w sieci, ale też na każdym szkoleniu, na każdym warsztacie, przy każdym moim spotkaniu z przedsiębiorcą w firmach, do których przychodzę naprawiać działy sprzedaży, budować działy sprzedaży, pomagać w zatrudnieniu ludzi, czy budować systemy wynagrodzeń, wszelkiego rodzaju te rzeczy związane ze sprzedażą, ja w każdym z tych miejsc stykam się z jakby podejściem niedowierzania wielu osób, bo ludziom nie wydaje się możliwe, żeby ktoś mówił wprost rzeczy, które są niepopularne. A moje podejście jest bardzo brutalne. Ja podchodzę do życia w sposób zero-jedynkowy. Wychodzę z założenia, że podejście no bullshit to jest najlepsze, co nas wszystkich może czekać. Żyjemy dzisiaj w czasach totalnej, zwariowanej poprawności politycznej i niemówienie o pewnych sprawach, które są normalne, powszechne, oczywiste, stało się normą. Nienawidzę tego podejścia i będę starał się mówić zawsze o rzeczach, które są prawdą, rzeczach, które są ważne dla rynku i rzeczach, które na tym rynku są powszechne. Dlatego, żeby jakby tę całą część dyskusji zamknąć, chcę Wam powiedzieć tak naprawdę tylko jedną rzecz. Wy wiecie i ja wiem, że ludzie są zatrudniani na połówkach, na ćwiartkach, na jednej ósmej czy jednej szesnastej etatu. Wy wiecie i ja wiem, kto to robi, wy wiecie i ja wiem, jakie firmy ten, w ten sposób jakby funkcjonują. I tu nie chodzi o konkretne nazwy P P H U jakieś tam, tylko o branżę całą. Cała branża call centrowa, cała branża usług związanych z budowaniem jakichś baz danych, obdzwonkami i tak dalej. To jest branża, która z tego typu rozwiązań korzysta nagminnie, ale nie tylko oni, również wielkie banki, również inne, inne organizacje. Wiadomo, że od zeszłego roku, kiedy zmieniły się przepisy związane z kodeksem pracy, kiedy mamy stawkę godziny minimalnej, stawkę wynagrodzenia godzinowego minimalnego, jest ten proceder jakby trudniejszy, ale dalej są przedsiębiorcy, którzy sobie z tym radzą. Moje zdanie i moje zadanie jest, uważam, bardzo proste. Jeśli znam jakieś rozwiązanie, które pomaga w tej, w tej relacji między pracodawcą i pracownikiem, szefem i handlowcem, wprowadzić trochę cywilizacji, trochę sensu, trochę lepszych relacji między nimi, to będę się z wami nimi dzielił, to będę wam o nich mówił. Bo prawda jest jaka jest i tutaj niczego nie da się zmienić. Nie jest też tak, że moje podejście nakłania ludzi do tego, aby zatrudniali handlowców na umowach kombinowanych, na umowach lewych, na umowach cząstkowych. Odwrotnie. Ja zmierzam do tego, że jeżeli już Twoja sytuacja gospodarcza, Twoja sytuacja finansowa w firmie zmusza Cię do tego, żebyś szukał oszczędności i zdecydowałeś się na to, żeby te oszczędności wykonywać właśnie po stronie sposobu zatrudniania Twoich handlowców, sposobu zatrudniania w ogóle Twoich pracowników, to żebyś podszedł do tego z, z punktu widzenia i ze sposobem myślenia osoby świadomej, osoby, która myśli o konsekwencjach swoich ruchów. Jeżeli pracownik idzie na pewną relację z tobą, idzie na pewną ugodę z tobą, zgadza się na warunki, które nie są normalne, nie są typowe, to chciałbym, żebyś zawsze pamiętał o tym, żeby ten interes twój jako pracodawcy był wcale nie mniejszy niż interes pracownika, który z tobą na tego typu relacje się zgadza, który z tobą na tego typu układ idzie. Dlatego bardzo mocno podkreślam i cały czas jakby będę tego bronił. Jeżeli faktycznie jest tak, że zatrudniasz swoich ludzi na tych umowach cząstkowych, jeżeli jest tak, że planujesz zaproponować któremuś z twoich etatowych pracowników przejście na działalność gospodarczą, żeby skorzystać z tego zwolnienia z zusu, czy właściwie z tego obniżenia składki zusowskiej, którą on jako młody przedsiębiorca może uzyskać, to rób to tak, aby ci ludzie na tym nie tracili, aby ci ludzie wiedzieli, że ty masz oszczędność, ale oni dzięki temu zarabiają więcej niż ty oszczędziłeś. Tylko o to mi chodziło. I ja tego podejścia, mówienia prawdy, mówienia rzeczy niepopularnych, mówienia rzeczy trudnych, ale cholernie nam potrzebnych wszystkim, będę się trzymał, bo uważam, że to jest moja rola, to jest moje zadanie. Nikt na, w Polsce, nikt na tym otwartym, szerokim, szkoleniowym rynku nie mówi o rozwiązaniach, które pomagają tą relację pracodawca-pracownik, szef, handlowiec poprawić, które pozwalają tą relację jakoś usprawnić, jakoś uskutecznić, sprawić, żeby była ona lepsza, bardziej partnerska, bardziej ludzka. Ja na pewno będę się tego trzymał. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejny film związany z wynagradzaniem handlowców.